Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Rozważamy dzisiaj fragment wybrany przez Kościół z księgi proroka Jeremiasza z rozdziału 20, gdzie od 7 wiersza Jeremiasz tak się skarży. Zwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się zwieść. Pokonałeś mnie i zwyciężyłeś. Stałem się pośmiewiskiem każdego dnia. Wszyscy drwią ze mnie. I za każdym razem, gdy mówię, muszę krzyczeć. Wołam przemoc i zniszczenie, ponieważ słowo Pana stało się dla mnie zniewagą i szyderstwem każdego dnia. Powiedziałem więc, nie wspomnę o nim, ani nie będę już mówił więcej w jego imieniu. Wtedy to stało się w moim sercu jak ogień płonący, zamknięty w moich kościach. Starałem się przetrzymać, lecz nie mogłem, gdyż słyszałem oszczerstwa wielu. Strach dookoła, donieście, donieśmy na niego. Nawet ci wszyscy, którzy są wobec mnie przyjaźni, wypatrują mego potknięcia. Może da się przekonać, zdobędziemy nad nim przewagę, weźmiemy na nim odwet. Jednak Pan jest ze mną, jak groźny bohater. Dlatego moi prześladowcy potkną się, nic nie zdziałają. Będą bardzo zawstydzeni, bo im się nie uda. Wieczna zniewaga, której się nie zapomina. Śpiewajcie Panu, chwalcie Pana, bo uratował życie ubogiego z rąk złoczyńców. Panie, przychodzimy do Ciebie z tym tekstem, z tym przesłaniem. Być może właśnie przez moc swego Ducha chcesz nas poprowadzić w taki sposób, byśmy mogli to słowo wziąć do siebie. Byśmy mogli odnaleźć w nim swoje miejsce. Dlatego proszę, działaj swoim duchem i prowadź nas w tym. Działaj. Otwieraj nasze serca, a nasze oczy zawsze kieruj na Ciebie. Amen.
Drogi zborze, siostro, bracie, zastanówmy się przez chwilę, kiedy jest najlepszy czas, najlepszy moment do tego, żeby ufać Bogu? Najbardziej odpowiedni. Czy w dzieciństwie, gdy świat wydaje się być trochę prostszy? A może na łożu śmierci, kiedy wreszcie zaczynamy rozpoznawać, co w życiu było najważniejsze? Może w latach młodości, gdy wydaje nam się, że wszystko jest możliwe. Może w chorobie. Czy jak mówi przysłowie, gdy dotyka nas trwoga? Jak myślisz, kiedy jest najlepszy, najbardziej odpowiedni czas? Niektórzy mogą powiedzieć, że Bóg jest dla ludzi nieszczęśliwych, a oni właśnie teraz są bardzo szczęśliwi. Inni z kolei myślą, jestem zbyt rozbity, zbyt poraniony, muszę dojść najpierw do ładu z sobą samym, a dopiero potem mogę myśleć o Bogu. Wszystko to nas prowadzi do pytania, kiedy tak naprawdę jest ten odpowiedni moment. Może już był taki w naszym życiu. A może nic nie wskazuje na to, żebyśmy się w takim momencie do tej chwili znaleźli. Może dopiero będzie za jakiś czas. Jeremiasz zdaje się nie pomagać nam w odpowiedzi na to pytanie, na to zagadnienie. Zamiast tego wrzuca nas w chaos ludzkich emocji. Prorok Jeremiasz nie należy tutaj do takich ludzi, wiecie, o niewzruszonej wierze, stojących na skale, nietkniętych zwątpieniem. To człowiek, który krzyczy. To człowiek, który ma dość. Który płacze, który mówi wprost Bogu: oszukałeś mnie. Zwiodłeś mnie, a ja się dałem zwieść. Ja się dałem na to namówić. Czy to możliwe, żeby człowiek powołany przez Boga czuł się zdradzony przez tego, któremu zaufał? Jeremiasz nie ukrywa swojego bólu. Mówi, że Boże Słowo stało się dla niego ciężarem, hańbą, pośmiewiskiem. Ludzie odwrócili się od niego, a on, choćby chciał, nie potrafi przestać głosić. Bo Słowo jest jak ogień działający w nim, w jego kościach. Pomyślmy przez chwilę.
Kto o kimś, być może takim znanym nam kimś w życiu, kto z całych sił próbował być wiernym Bogu i doświadczał tylko bólu. O rodzicach, którzy modlili się o swoje dziecko, które i tak wybrało drogę zatracenia. O człowieku, który modlił się o zdrowie dla kogoś bliskiego, patrząc, jak on odchodzi. Co robić, gdy wiara jest walką bez widocznego zwycięstwa? Gdy Bóg zdaje się milczeć, zamiast objawiać swoją moc? Co jeśli czujemy się oszukani przez Boga, ponieważ On nie spełnił naszych oczekiwań? Jeremiasz czuje się oszukany, ale czy naprawdę Bóg go oszukał? Jeśli spojrzymy na moment powołania, to jest pierwszy rozdział Księgi Jeremiasza, widzimy, że Bóg nigdy nie obiecał mu łatwej drogi, wręcz przeciwnie, powiedział mu jasno, że ludzie będą go zwalczać, że będzie prześladowany, że będzie odrzucony, ale w tym nigdy nie będzie sam. Możemy więc zadać pytanie, czy Jeremiasz został oszukany przez Boga, czy raczej przez swoje własne oczekiwania. A może Jeremiasz wiedział, że cierpienie jest naturalną częścią ludzkiego życia, ale że aż tak? Aż tak bardzo? Może nie zdawał sobie sprawy, że może aż tak. To coś, co może być nam bardzo bliskie. Ufając Bogu w głębi serca, możemy oczekiwać, że życie będzie stawać się łatwiejsze, że trudności się rozwiążą. Będziemy liczyć, ile razy zdarzyło nam się, że Bóg odpowiedział dokładnie tak, jak myśmy chcieli, i że jednak tych rzeczy powinno być więcej niż tych drugich, w których nie odpowiedział tak, jakbyśmy chcieli. Że jeśli będziemy wierni, to spotka nas za to droga na skróty. A kiedy tak się nie dzieje, pojawiają się w nas bardzo głębokie emocje, nawet wątpliwości, gniew. Ale czy to Bóg nas zawodzi? Może po prostu rzeczywistość jest inna od tej, którą zakładamy.
I właśnie tutaj zaczyna się historia Jeremiasza. Proroka, który poznał ciemność zwątpienia, walki, osamotnienia. Z jednej strony dociera do niego, a przez to i do nas, krzyk nienawiści i gróźb ze strony ludu Bożego, który jako ostatnia rzecz ma ochotę słuchać Bożego Słowa. Z drugiej strony wyraźniejszy staje się tu krzyk samego proroka. Jego rozpacz, ból i rozczarowanie, słowa, które mogą nie mieścić się w naszej definicji wiary. Zwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się zwieść, pokonałeś mnie i zwyciężyłeś. Prorok mówi, Panie Boże, ja mam po prostu dość. Ja już nie dam rady więcej. Za dużo tego bólu. Za dużo tego cierpienia. Źle się stało. Nie rozumiem tego. Spójrzmy dalej na wymowę hebrajskiego tekstu. Za często krzyczę gwałt i ucisk, ponieważ stało się Słowo Boże dla mnie hańbą i pośmiewiskiem przez cały dzień i powiedziałem, nie wspomnę go i nie będę mówić więcej w jego imieniu. Tych doświadczeń w moim życiu jest za dużo, Panie Boże. Coś poszło nie tak. To chyba nie tak miałeś zrobić. Za często doświadcza mnie ból. Czy tak się zachowuje mąż Boży? Nie przystoi. To nieładnie tak w Biblii narzekać. W chwilach uniesienia każdemu może się zdarzyć, ale co jeśli te słowa są przemyślane i świadome? Cóż, nawet jeśli to w końcu musi nadejść pozytywne zakończenie, prorok musi się w końcu zachować poprawnie, musi przyjść pozytywne zakończenie, w końcu to Biblia, a tutaj zawsze wszyscy na końcu żyją długo i szczęśliwie. Tak? Naprawdę? Tak jak w życiu, tak i tutaj na kartach Biblii nie zawsze tak jest. Nie zawsze trafiamy na pozytywne zakończenie. Pokładanie całkowitej ufności w Bogu często kosztuje, przynosi wyrzeczenia, ból, środowiskowe odrzucenie, wewnętrzne napięcia. Dlatego też w kanonie Biblii potrzebna jest ta księga.
Księga Jeremiasza. Na próżno szukać tu fragmentu, w którym czytamy, że Bóg wynagrodził prorokowi jego ogromny trud, tak jak to było w przypadku Hioba, czy Mojżesza, czy Eliasza. Nie znajdziemy również śladu pozytywnego oddziaływania. Przez 40 lat ani jedna osoba nie odpowiedziała na jego wołanie. Jaki jest zatem sens tej służby, tego wysiłku, tego powołania? Czy prorok nie zmarnował sobie czasu i życia, skoro nikt nie był gotowy przyjąć Boże Słowo? Drodzy, ta księga nie jest o tym. Ona nie jest o tym, czy było warto jemu, czy nie było warto, czy dobrze zrobił, czy nie. Nie o tym jest dzisiejszy tekst kazalny, ani trzecia niedziela czasu pasyjnego, której tematem jest Baranek Boży. Właśnie ten ofiarowany na krzyżu, złożony w ofierze, którego przelana krew usuwa konsekwencje grzechu w życiu każdego, kto powierzył mu swoje życie. Tematem dzisiejszej niedzieli jest jednak człowiek, którego oczy patrzą na Pana. Zgodnie z psalmem tygodnia. Nie dla nagrody, nie dla zysku, nie dla drogi na skróty, nie dla powodzenia, lecz pomimo wszystko. Takiej postawy uczą nas bohaterowie wiary, których świadectwo zawarte jest w Piśmie. Owi ludzie są bohaterami nie ze względu na swoją siłę, spryt, inteligencję, nadludzkie zdolności, nie dlatego, że w obliczu cierpienia czy doświadczeń powtarzali, jacy są szczęśliwi i zadowoleni ze wszystkiego. Nie dlatego, że radzili sobie z problemami lepiej niż ty czy ja. Bohaterem wiary jest ten, kto wytrwa. Ten, kto się nie podda. Ten, kto wytrwa pomimo tego, że jest młody, czy pomimo tego, że jest stary. Pomimo tego, że jest zdrowy lub chory, pomimo tego, że jest biedny czy bogaty. Pomimo tego, kim jest lub kim nie jest. Bohaterem wiary jest ten, którego oczy, którego serce patrzy na Pana jakby na złość wszystkiemu, wszystkim przeciwnościom, bez względu na wszystko.
Tylko taki człowiek, bez względu na to, jaki przyszło mu dźwigać ciężar, jest w stanie powiedzieć za Jeremiaszem, ale Pan jest ze mną, jak groźny bohater. Nie wiem, czemu tak jest w moim życiu. Nie wiem, czemu mnie to spotkało. Nie wiem, czemu tak dużo tego jest w moim życiu. Nie wiem, co będzie jutro, ale Pan jest ze mną. Może nie przeżyję dzisiejszego dnia, może jutrzejszego, może tego tygodnia, nie wiem, ale wiem, że Pan jest ze mną. To jest wszystko, co wiem. To jest wszystko, co mam. I tego się będę trzymać, bo nic więcej nie mam. Jeśli ktoś taki jak Jeremiasz w ten sposób woła do swojego Boga, jak ostaną się przed nim ci nazywający siebie wierzącymi, których oczy stale patrzą na wszystko, tylko nie na Pana, których oczy stale poszukują nowych rzeczy, nowych wrażeń, nowych bodźców. Jak ostanie się człowiek bez poddania się Bogu, bez upamiętania, bez powierzenia się Jemu, bez Pana Jezusa? Ale ten, jak mówi Pismo, kto wytrwa do końca, pomimo wszystko, wbrew wszystkiemu, ten wygra wszystko. Ten wygra wszystko. Amen.